Witam bardzo gorąco, krótki odcinek. Słuchajcie, zadzwonił do mnie taki kolega mój od pszczół i mówi, żeby chciał nasiona jakieś ode mnie i mówi, że przegorzan go interesuje. Słuchajcie, jesteśmy około 800 metrów od mojej pasieki. Idziemy przez nawłoczowisko. Tak. Idziemy. Oj właśnie. I o co chodziło? Ale idziemy na miejsce, gdzie tego jest więcej. Może. Słuchajcie, trzeba przejść przez ten las śliwkowy. Tu bardzo często kiedyś rosły smardze, od 2 lat nie ma. No to dobra, to jest miejsce około 800 metrów od mojej pasieki. Jest to parowa, w której jest bardzo dużo właśnie śliwy dzikiej, głogu. Tutaj bardzo dobrze kwitnie miodunka z przedwiośnia, przebiśniegi w całej parowie. Tu się zaczyna taki wąwóz, tak? Kiedyś byliśmy na wycieczce za szkołą, prawda? To słuchajcie, że byliśmy koło takiej szkoły dużej, zameczku, pałacyku, to my jesteśmy za tym wszystkim i to jest niedaleko pasieki, pszczoły tu dolatują, że tak powiem, z obnóżą, nie? Czy nie z obnóżem? Z odnóżem w tyłku. Haha. Dobra, słuchajcie, jestem w tej chwili na miejscu, gdzie jest masę przegorzanów. Cała skarpa z tej strony jest właśnie porośnięta przegorzanem, ale tu widać, że tu zwierzyna bardzo działa też. Nie? Widać w tym roku jakoś. Ach, tu się przewrócił jesion, bo wiatr wiał ostatnio. No dobra, słuchaj, to idę tutaj tak gdzieś, gdzie te przegorzany są. Ale tu się jumbel stał, ale się on połamał na kawałki pierwsze. Cały jesion się przewrócił. Dobrze, słuchajcie, jestem na stanowisku przegorzanów. Pozbieram mu trochę tych nasion, tak? Tego przegorzanu, jakbym tutaj miał teraz tak obejść, ja będę sobie szedł przez te przegorzany w tamtą stronę gdzieś. To jest masę, masę jest tego przegorzanu, naprawdę. No i wyślę mu, nie, tych nasion malwy. I wyślę mu nasion tego przegorzanu, co teraz pozbieram, trochę go przesuszę w pracowni, tak? I będzie wszystko w porządku. Ale zobaczcie, jaki jesion się glebnął. Niesamowite. Już chyba widać nawet, że... A nie, tamten jest ścięty od bardzo dawna, że jest ucięty. A tu się przewrócił nowy i widać, że on był właśnie już suchy, tak? Ale no po prostu ogromny jesion. Piękny jest. Nie? Pewnie go rozłupią tutaj na lewo i prawo, ale Ale piękne miski były z niektórych kawałków. Nie? Już suche. Już jest rozpięknięty na pół, co pokazuje właśnie, gdzie robić miskę. Z których półówek. Bo ta połówka, która już jest teraz pęknięta tak, to już nam mówi o tym, jak miskę zrobić. Nie? Więc to o, nie? Kwestia doboru drewna. No i mamy te przegorzany. Tego tutaj, ogólnie pszczoły tutaj, to tego przegorzanu mogą mieć nawet, uważam, 5 hektarów. Może 10, jakby to tak pozbierał wszystko do kupy. Ale jest dużo, tak? Jest dużo. Z tym, że ja nigdy nie widziałem, żeby pszczoły nosiły nie wiadomo ile miodu z tego okresu kwitnięcia przegorzanu. On bardzo krótko dosyć. No nie? Już widać, o, nasionka już opadają i to są one już zdatne do zbioru. No dobra, super. Pokazałem wam, jak to jest. Jeśli ktoś po prostu chce nasiona przegorzanu, to ja odskakuję kilometr od mojej pracowni Z2, tak? I mamy przegorzany. Dodatkowo mam bardzo dużo nasion malwy tej fioletowej, takiej, co wam kiedyś pokazywałem, wysokiej. No pięknie, pięknie też i widzę, że ona po skoszeniu, po zmulczerowaniu znowu odrasta, więc znowu będzie malwa i na za rok będzie malwa i to właśnie jak teraz wyślę nasiona, to teraz siać w przegracowaną glebę, tak? Przegorzanem jest trudniej, żeby się unasienił, tak? Żeby z nasionka wyszedł, nie? Widzę, że łatwiej sadzonek, chociaż ja robiłem i tak, i tak i widzę, że z nasion też wychodzi. Tylko właśnie on musi dostać mroziku. Nie? I te malwy to też. Nawet jak teraz wyrosną, to one sobie tam pod śniegiem czy zimą jedne wyrosną, drugie nie. One tak jakoś też, nie? I one tak zrobią też fajny łan. W razie czego właśnie nie wyrośnie to, to wyrośnie drugie. Jak malwa, w razie czego później, bo to jest jednoroczna malwa, to ona jak już zakończy swoją egzystencję na polu, to wtedy pojawią się może przegorzany, bo one potrzebują czasami więcej lat. No to różnie, tak? Więc to jest taki miks, który właśnie można rypnąć gdzieś w nieużytki, w kretowiny i czy nawet mieć kawałek po prostu specjalnie przygotowanej gleby i sobie rozsiać. Więc życzę wam, słuchajcie, miłego dnia. Ja się zabieram za robotę, bo jeszcze trzeba do tych pszczół pędzić. Więc no tutaj mam zamiar tylko pobyć z 15 minut, tak?